Tup, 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 tup. Siema, bracie! Mój bracie, ściągaj gacie! Kto jest murderem? Kto jest murderem? Chodzia, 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 chodzia. Szcz, szcz.
Ja nie jestem na pewno.
A kto jest? Ja nie wiem. No nie. Ach, Bacon się wkurzył. Bacon się wkurzył. Ej, papa, lewituje, lewituje! No nie, ty świnio. Dobra. Idę do mojego kolegi. O. <laughs> Nikt nie chce trade'u z baconkiem. Biednym baconkiem. Mój mistrz skrzywdzi. Tut. Nie, bo ty mnie zabiłaś. Idę od ciebie. Nie, bo ty mnie zabiłaś. Nie. Ja jestem dzisiaj inkonektem. Inkonektem. Noby. To jest. Jestem inkonektem. Znaczy innocentem. O, nóż serowy. Nie złoty. Co? Złoty. Przechodź. Dobra, ja przechodzę. Gdzie? Tap, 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 tap. Na schodach? Idę na schody. A kim jesteś? O kurde! Jadę, jadę. Dzięki. Dzięki. Tap, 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 tap. Ej, stój! Ej, ty fajny jesteś z Naruto. Wyglądasz jak z Naruto. No tu jest gość z Naruto. No chyba. Ej, robimy 1 na 1? Bitwę. Ej, tu jest jeszcze jeden nubek. Pan, mój brat. A! Zabij go.
Zabij go! To ja go zestrzelę, dobra? To wtedy wygrasz. O, dobra.
Zabiję cię.
Nie! Tun, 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 tun. Nie, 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 nie. A, ja pierdzielę. Jest. Niam, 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 niam. Ale jest gorąco. Naprawdę bym zjadł loda. Tylko że nikt nie ma w tym świecie. Co? Kto ma? Kto tak powiedział? Lody! Lody! Lodzik, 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 lodzik. Lodzik.
Musisz się tam popatrzeć. Musisz się tam trochę popatrzeć, żeby...
O nie. Jestem murder.
A ja szeryf.
Ja murder. Siema, byczku.
Siema.
On też ma pumpkina. Tom, tom. No ja jestem. Co?
Gonię cię.
Co? Eee! Nie no, żartuję, nie jestem.
Nie, żartuję, też nie jestem.
Szeryfem nie jesteś? No to fajnie, jesteśmy grupą małych, małych.
Zobacz.
Ej, nie, ja już go nie zjem, bo polizałaś. Albo zjem. O, kaczka. Co?
Musisz się
Co muszę? Ziliak was here. Zleak was here. O co w tym chodzi? Ja nie rozumiem w ogóle. 100% legit. Niam, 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 niam. Hugo Gor. Mój bracie! Patrz, to mój braciszek!
O, zobacz, mam loda. Patrz, musisz tam popatrzeć trochę na
Mniam, niam, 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 niam. Bracie, masz tego loda? Znaczy kolego mój.
Nie wyjdziesz?
No nie. Najgorzej.
Hugo.
Dobra, wchodzimy tutaj. Trzeba wykorzystać skille parkura mojego, w którego nie grałem od 2 lat. Ach. O Jezu, ja naprawdę nie grałem w żadne obby od 2 lat. Już chyba.
Dziewczyna!
Jest, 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 dobra jestem. Siema, byczku. Tam, tam, tadam, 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 tadam. Tam, tadam, tadam, tadam. Nie, idzie po mnie ktoś. Weź go, weź ją. Weź ją.
Ja nie żyję.
A, dziewczyna mnie goni z nożem. Co to za złe życie.
Dziewczyna jeszcze mnie zabiła.
Tepnę się, tepnę się. Nie wiem, gdzie ja się tepłem nawet. Końc. Muszę nazbierać na nowe życie. Muszę kupić sobie dom za 1000 końców.
Ja też muszę.
Muszę sobie kupić dom za 1000 końców. 20 końców.
Kuba, daj mi 35 robuxów.
Na co ci?
Nie wiem.
Żebyś jakiegoś gówna nie kupiła.
Dobra.
W podróbach admina za 2 robuxy.
Mam loda dla ciebie.
Czekaj, ile mi zostało do domu? Mi zostało 18 końców do domu jakiegoś.
Chodź, no.
Nie, ja już nie chcę. Ja chcę potańczyć.
Teraz są twoje ulubione smaki.
A skąd wiesz, jakie ja lubię?
Nie.
Zdycham już z gorąca.
A ja mówię,
A! Obudziła mnie! Obudziła mnie!
I
Obudziła mnie. Tun, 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 tun.
Od teraz to jest moja broń. To jest moja broń.
Tun, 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 tun.
Słyszysz mnie?
Nie, nie słyszę.
To jest moja broń od teraz.
Ja też ją mam.
Zabiję.
O nie. Ło! Jestem pudzian na klatę. Manki. Manki, manki, manki. I tańczymy wszyscy. Nie pasujesz do nas. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Wypad.
A w tą samą stronę
A, dobra. Manki. Tu, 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 tu. Plas Gunfre. O co chodzi? Hej, he, y. Place Gunfre. Nie dam ci Gunfre, gościu. To tylko dla nubków. Ty nie wyglądasz jak nubek. Może trochę?
Ta mapka.
Dom, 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 dom. Ja w nim zamieszkam. Co to za... Co to? Bye, bye. O, odwiedzimy Zile Aka na Instagramie. Tup, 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 tup. Ja?
No.
Baconkiem.
Ale chodzi mi, że murderem, szeryfem i no.
No to ja szeryfem chyba.
Ja murderem.
O kurde. O kurde. Dobra, ja uciekam, nara, sayonara. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To moje miejsce. Nikt tu nie wejdzie. Do lodówki wejdę, tak mi gorąco. Ale, o! Usiądę sobie w lodówce albo w kranie. Ból. Zapadłem się pod kran. Ej, a... Nie, zostało mi 11 końców do domu!
Do domu? Serio?
Muszę w tym odcinku kupić dom. Ostatnia runda, błagam. Błagam, man. Jeszcze żebym był murderem albo szeryfem. Tam, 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 tam. Co wybieram? Napiszcie w komentarzu, co bym wybrał. Ja wybieram Office. Pi, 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 pi. A w ogóle istnieje taki taniec za darmo, by jak dance? Czy on jest za Robuxy? No za Robuxy chyba. To nie fajnie. Ej, ja mam radio?
Nie, nie mam. Dobra, zbieram kąsiki. Tylko żeby mnie jakiś... No właśnie o tym mówię. No i zabił mnie. Koleś. Ja pierdzielę. Nienawidzę hejterów. Kto doszedł do tego momentu, napiszcie w komentarzach hejter. To przypnę wam serce. Ale i tak przypnę. Place Gunfre. Nie dam ci Gunfre, gościu. Play music in game to your friends. Get now. You already own this item. Your account has not been hacked. Nie rozumiem nic po chińsku, chyba to są napisy. Po chińsku normalnie. Jak teraz mnie coś zabije, no to ja po prostu nie wytrzymam. Zostały mi... Kto jest?
Idę ci pokazać. Gościu w brązowych włosach i w tym takim wojennym czymś.
Wojanem czymś. Wojan?
Wojennym!
Wojannym. O kurwa!
<laughs> Nie wiem.
Kibel wysadziła.
To pewnie on. Tam
No, się zesrał chyba, bo zjadł za dużo kiełbasy.
Będę ci mówić, który to.
Bo zjadł za dużo baconowych chipsów.
To nie ona. To on!
Tamten. O kurde.
Masz już?
Stać mnie na dom! Jupi! O kurde.
Dobra, kupuj, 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 kupuj.
Off. Kupujemy domek.
Kupujemy domek.
Weź ty przestań tańczyć. Ja bym chciał Gunboxa.
A jakie tam są rzeczy? Ej, słabo. A jak ci wypadnie na przykład to?
Nie wiem, ale dobra. Use coins. Opening box. Błagam! No nie, najgorzej.
No mówiłam, wypadnie ci to.
No jakie gówno. Ale dobra, ważne, że mam. Ja się już chyba będę żegnać. Fajnie było z wami pograć w Murder Mystery. No i ja się będę żegnać. Pa wszystkim. Cześć.